Fortnite zaliczył wczoraj poważną wpadkę z serwerami, już na dniach do gry trafi darmowe auto dla każdego, w grze pojawi się turniej o darmowego skina, mamy dwie nowe współprace z nowościami, powiem wam czemu nie ma nagrody za zalogowanie oraz mamy sporo kozackich nowości, lecz zanim sobie do nich przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za trzysta fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad pięćdziesiąt procent z was tego nie robi, no i przypominam wam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu. Dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych nowości, ponieważ przez ostatnie dwadzieścia cztery godziny bardzo i to naprawdę bardzo dużo się działo, a wszystko dlatego, że dokładnie wczoraj do Fortnite'a została wprowadzona druga wielka aktualizacja tego sezonu, pełna kozackich nowości i nagród i dzisiaj wszystko wam pokażę, lecz najbardziej skupimy się tutaj na darmowych nagrodach dla graczy. Na początku jednak zaczniemy sobie od takich mniejszych jej nowości, a potem stopniowo będziemy przechodzić do darmowych przedmiotów i na starcie musimy zacząć sobie od pewnej wpadki z serwerami, która pojawiła się właśnie w tej nowej aktualizacji. Wraz z wydaniem aktualizacji twórcy gry napotkali po drodze jakieś problemy, przez co serwery gry, które miały planowo się uruchomić o dwunastej trzydzieści, odpaliły się dopiero o osiemnastej tego dnia, lecz na szczęście wszystko już działa i już wam mówię, że nie będzie za to żadnej rekompensaty. No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie już do samych nowości, a na początku zaczniemy sobie od czegoś, czego na pewno nie wiecie, a chodzi tutaj widzowie o sekretne zmiany na wyspie, które zaszły w temacie medalionu od Core oraz w temacie egzotycznego pistoletu. Od wydania aktualizacji medalion od Core dodaje nam specjalny efekt podczas skoku, który pozwala nam jeszcze szybciej się przemieszczać, a co do pistoletu egzotycznego, to od teraz podczas strzelania wybija na zony jeszcze wyżej niż robił to wcześniej. Te zmiany były oczywiście na plus, ale niestety musi być też coś na minus i to właśnie teraz sobie przejdziemy do rzeczy, która była na minus po tej aktualizacji, a jest to oczywiście zmiana w grapplerze, ponieważ od teraz nie można nim tak fajnie strzelać jak wcześniej, co widzicie tutaj, i teraz nie da się wyłączyć tej animacji. Przez to przedmiot ten jest słabszy o dosłownie siedemdziesiąt procent, bo te przemieszczanie się grapplerem było chyba najlepszym sposobem na poruszanie się po wyspie, ale te zmiany w medalionie i pistolecie to wynagradzają i są to chyba wszystkie zmiany, jakie ogólnie pojawiły się na mapie. I tak wiem, wiem widzowie, że na wyspie zaszły jeszcze zmiany w temacie bohaterów, ponieważ otrzymali oni całkowicie nową lokację, a ich wcześniejsza została, no można powiedzieć, troszeczkę zniszczona, ale o tym wszystkim porozmawiamy sobie na filmie jutro z eventu i fabuły, tak więc wyczekujcie jutrzejszego filmu. Skoro znacie już zmiany na wyspie po tym update'cie, przejdźmy sobie teraz do kolejnego tematu, jakim są oczywiście nowe współprace, bo tutaj też będzie działo się naprawdę bardzo dużo, ponieważ dostaniemy dokładnie dwie nowe współprace, a pierwsza z nich to oczywiście współpraca z Fantastyczną Czwórką. Już na dniach do sklepu z przedmiotami zostaną wprowadzone skiny z Fantastycznej Czwórki i będą to cztery skiny wraz z ich dodatkowymi przedmiotami, no i spodziewajcie się, że wraz z ich wydaniem na wyspie również pojawią się jakieś małe ich nowości. Druga współpraca będzie z dokładnie tą osobą tutaj i do sklepu z przedmiotami na dniach zostanie wprowadzona jego skórka i zapewne dodatkowe przedmioty, ale akurat w jego przypadku nie spodziewałbym się, że trafią jakieś dodatkowe zmiany na wyspie.
No i teraz, kochani, w końcu przejdziemy sobie do tematu, dla którego przyszliście na ten dzisiejszy odcinek, a są to oczywiście darmowe nagrody w dzisiejszej aktualizacji, ponieważ po pierwsze mamy przykładowo darmowe auto Corvetta Z R jeden dla wszystkich graczy oraz dodatkowo mamy też darmowego skina za turniej i to właśnie od tego darmowego skina sobie zaczniemy. Tak jak zapowiadałem wam jeszcze przed tą aktualizacją, zaraz po jej dodaniu otrzymamy nowego skina F N C S i oto on, i to właśnie ona jest skinem F N C S w obecnym sezonie i tego skina już na dniach będziecie mogli zdobyć w turnieju F N C S Community Cup. Obecnie wchodząc do gry ten turniej jest jeszcze niewidoczny, ale jak każdy skin z tej serii na początku zawsze trafiał za darmo w turnieju, więc ona też pewnie będzie za darmo w tym turnieju, a dodatkowo będą tam też do zdobycia i dodatkowe przedmioty kosmetyczne. Sam turniej powinien być na trybie duo z budowaniem, punktacja będzie dokładnie taka sama jak zawsze, no i przy okazji wszystkie zasady będą również takie same jak zawsze, lecz tak jak mówię, nie wiem jeszcze kiedy się on odbędzie i musimy obecnie czekać, a sam skin zaraz potem trafi do sklepu z przedmiotami. Z okazji samych F N C S-ów w Fortnite pojawią się jeszcze darmowe nagrody za oglądanie samych finałów, ale do finałów jeszcze zostało troszeczkę czasu, więc z tymi nagrodami musimy sobie poczekać i spokojnie widzowie, bo w tej aktualizacji trafiło jeszcze więcej nagród, a to co wam teraz pokazałem to dopiero sam początek. Kolejna na naszej liście jest oczywiście darmowe auto dla wszystkich graczy i tak, moi kochani, nie przesłyszeliście się, jest to darmowe auto dla dosłownie każdego jednego gracza, a wszystko to z okazji dokładnie tego samego wydarzenia, które odbyło się chyba rok temu, czy tam dwa lata temu i była tam wtedy do zdobycia ta Tesla widoczna na moim ekranie w tle. Zaraz po wydaniu aktualizacji leakerzy poinformowali nas, że już niebawem odbędzie się kolejna część wydarzenia Summer Road Trip, w którym gracze będą mogli zdobyć za darmo do swojej szafki auto, lecz w tym roku możliwe, że będzie ono do zdobycia troszeczkę inaczej niż ostatnio. Według informacji, jakie podał nam dokładnie ten leaker tutaj, możemy dowiedzieć się, że już dwudziestego drugiego lipca gracze będą mogli za darmo zdobyć auto Corvetta Z R jeden, te widoczne w tle, a dodatkowo w zestawie będzie on zawierał cztery naklejki oraz animowany wzór. No i wspominałem wam chwilkę temu, że auto to może być do zdobycia inaczej, a wszystko dlatego, że wydarzenie Summer Road Trip jest teraz połączone z czymś, co miało miejsce ostatnio w grze Rocket League, a chodzi tutaj o dziesiątą rocznicę tamtej giereczki. No i to właśnie z tej okazji gracze Fortnite będą mogli zdobyć za darmo auto Corvetta Z R jeden, ponieważ auto te poza tym, że trafi do Fortnite'a, trafi też do Rocket League'a i dlatego właśnie nie wiem, czy gracze będą mogli je odblokować za zadania w Fortnite, czy może będą one do odblokowania za zadania w Rocket League'u. W każdym razie, niezależnie od tego, gdzie pojawią się zadania o te darmowe auto, i tak każdy będzie mógł je wykonać, a dodatkowo każdy będzie mógł zdobyć auto, ponieważ po jego odblokowaniu trafi ono do waszej szafki już w Fortnite. No i co też ciekawe widzowie, leakerzy donoszą nam, że z okazji całego tego wydarzenia w Fortnite będzie czekało na nas jeszcze więcej przekozackich nowości z Rocket League'a i przykładowo na wyspie Fortnite ma pojawić się piłka do grania w Rocketa oraz fizyka aut z tamtej drugiej gry, w końcu trafi bus bojowy do sklepu i nowe style do auta Octane'a. Całe te wydarzenie powinno wystartować w Fortnite już dwudziestego drugiego lipca, czyli właśnie wraz z wydaniem tego darmowego autka dla graczy, tak więc wyczekujcie, bo już w następny wtorek będzie działo się bardzo dużo, a co najważniejsze, w następny wtorek będziecie mogli zdobyć darmowe super auto do szafki.
No i można powiedzieć, że ostatnie nowości po tej aktualizacji zostały wprowadzone do trybu Blitz Royale, ponieważ tak jak już zapowiadałem wam na tym wczorajszym filmie, do trybu tego po tej aktualizacji zostały wprowadzone kolejne nowe tygodnie nowości, lecz poza tym wszystkim twórcy gry zapowiedzieli nam, że dostaniemy darmową nagrodę za samo wejście do gry. Informację o niej dawałem wam na wczorajszym filmie i co ciekawe, w grze pojawił się pewien niemały problem, który spowodował, że gracze mimo tego, że zalogowali się do gry po jej wprowadzeniu, nie otrzymali za darmo tego przedmiotu do swojej szafki. Na obecny moment nie mam totalnie pojęcia, czy sam problem został już rozwiązany, ale spokojnie, jeżeli zalogowaliście się do gry w wyznaczonym czasie, czyli od wczoraj piętnastego lipca do dwudziestego dziewiątego lipca, to otrzymacie ten kilof za darmo do szafki i nic totalnie już tego nie zmieni. Tak więc logujcie się do gry czym prędzej, żeby zdobyć ten darmowy przedmiot do swojej szafki, a my pozostańmy sobie jeszcze przy temacie Blitz, ponieważ w najbliższym czasie będzie zachodziło tam ogrom i to dosłownie ogrom zmian, a pierwsze z nich pojawiły się już po aktualizacji, ponieważ wystartował tam właśnie nowy tydzień nowości. Obecnie w trybie tym panuje tydzień dobrodziejstwo darów, lecz wiemy już, jakie trafią kolejne tygodnie nowości i teraz w tle macie oficjalną grafikę z nazwami oraz datami wydania każdego następnego tygodnia nowości właśnie w tym trybie gry. Ja sam osobiście najbardziej czekam na tydzień z miejscówką Mega City, ponieważ wraz z jego wydaniem do trybu tego powróci właśnie cała ta lokacja oraz doda jeszcze sporo innych nowości, lecz widzowie pamiętajcie, że nadal nie wiemy, czy tryb ten pozostanie na zawsze. Patrząc na to, że teraz pojawiły się kolejne nowe cztery tygodnie tego trybu, można się spodziewać, że pozostanie on w Fortnite na zawsze, ale różnie to bywa, a wy wyczekujcie jutrzejszego filmu na temat fabuły, eventu i całej tej reszty, bo będzie się niebawem działo. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat nowości i nagród w dzisiejszej aktualizacji, a jeżeli chcecie odcinek na temat eventu i fabuły i zmian w nich, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz event, a nie dość, że jutro na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo dostaniecie ode mnie serduszko w komentarzu. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na samym początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie o jedenastej i jutro na filmie rano. Yo!